Dobrze. Dzisiaj zajmiemy się pytaniem, czy i ile było wina w Kanie Galilejskiej, bo pewnie słyszeliście wiele przeliczeń, ile to było tej wina w tych stągwiach, sześciu stągwiach, czterdzieści, yy, to miara, tak osiemdziesiąt, sto dwadzieścia, od sześciuset do siedmiuset dwudziestu litrów wina. Ale czy na pewno? Dlatego, co tutaj powiem, nie trzeba było wcale oryginału, wystarczyło po prostu przeczytać, jak jest napisane. A jak jest napisane? Siódmy werset i drugiego rozdziału Ewangelii Jana. Mówi im ten Jezus, napełnijcie stągwie wodą. Tak? Czyli sześć stągwi, napełnijcie te stągwie wodą. I napełnili aż do góry, diakoni, słudzy. I mówi im, zaczerpnijcie teraz i nieście temu mistrzowi ceremonii. Oni zanieśli. Czyli zaczerpnijcie teraz. Interesuje nas... Mm, no, teraz się włączy. Interesuje nas to słowo. Tak, to jest antlesate. Zaczerpnijcie teraz. No i idziemy do kolejnych wersetów. Jak zaś spróbował ten mistrz ceremonii tej wody winem stałej się i nie wiedział skąd jest, ci zaś słudzy wiedzieli. Ci, którzy zaczerpnęli tę wodę. Tak? Czyli tam mieliśmy zaczerpnęli antlesate, a tutaj jest entlekotes. No i wydawałoby się, że to jest inne słowo, ale to właśnie jest to samo słowo. Właśnie, to mam, zrobiłem zdjęcie z wydawnictwa Vocatio, tak, polsko-greckiego, Grecko-Polski Nowy Testament. Interlinearne wydanie. I co? Tak, napełni, napełnijcie stągwie wodą. I napełnili aż do góry. I mówi im, zaczerpnijcie teraz. W słowniku Popowskiego, tak, czyli polskim słowniku pols- grecko-polskim, jest to numer pięćset. W słowniku Stronga pięćset jeden. Te, zaczerpnijcie teraz i nieście mistrzowi ceremonii. Oni zaś zanieśli. Jak zaś spróbował mistrz ceremonii, ceremonii wody, winem stałej się i nie wiedział skąd jest. Tak, czyli woda stała się winem. Ale gdzie? Zaś słudzy wiedzieli. Widzicie też, jak jest skonstruowane to zdanie. Słudzy wiedzieli. Jacy słudzy? Ci, którzy zaczerpnęli wodę.
Nie, że którzy napełnili stągwie, tylko ci, którzy zaczerpnęli. Napełnili to jest inne słowo. tysiąc siedemdziesiąt dwa albo tysiąc sześćdziesiąt pięć w słownikach. A tutaj mamy, którzy zaczerpnęli, czyli pięćset i pięćset jeden, czyli to jest to samo słowo. Zaczerpnęli wodę. Jan mówi wyraźnie. I nie wiedział, skąd jest, ci zaś słudzy wiedzieli. Ci, którzy zaczerpnęli wodę. Jezus mówi, zaczerpnijcie teraz i zaczerpnęli. Ja jeszcze wam to powiększyłem, jakby nie było widać. Tu zaczerpnijcie teraz. I ci, którzy zaczerpnęli wodę, tak, ci wiedzieli. Ci, którzy zaczerpnęli wodę. My to często w tłumaczeniach mamy przemienione te słowa i trochę to się rozmywa. On woła Pana Młodego. Więc widać wyraźnie, że słudzy zaczerpnęli wodę. Wodę, co to znaczy? To jest właśnie słowo antleo, czyli usuwać wodę ze sobą ze statku, to głównie, tak? Czyli jak woda napłynęła do statku, to oni ją usuwali, wypompować, wyczerpać, czerpać wodę, trwonić, wykorzystać do końca. Czyli Jezus chce, żeby oni do końca ją wykorzystali. Ale w stągwiach była woda. Zaczerpnęli wodę czerpakiem, tak? Czerpakiem znany z, z, z rozmowy z Samarytanką. Czerpało się wodę, tak? Trzeba powiedzieć wyraźnie, że te stągwie, by, Jan mówi, zaznacza wyraźnie, one były do żydowskich obmyć rytualnych. Tak? Czyli tak byli nieczyści, myli tam ręce, głowę, stali się tam myli. To były duże naczynia do mycia się. Nikt się z takich naczyń nie pije wina. To nie były amfory na wino. Więc była w nim woda. To były sześć stągwi woda. Więc tak działa łaska Boża. Tak działa łaska Boża. Tak? To nie jest tak, że Bóg nam daje wygraną w totolotka, a potem rozporządzaj pieniędzmi. Tak? Bóg nam daje siedemset litrów wina, a potem sobie e, możesz odejść od Jezusa. Tak? Ty masz to wszystko, ale w Bogu. Ty zawsze musisz zaczerpnąć z Boga i łaska Boża to przyjmie. Czyli oni musieli, potrzebowali wiary, tak? Znowu musieli iść, zaczerpnąć z tej stągwi wodę i ona stawała się winem. Czyli kiedy ona się stawała winem? W tym czerpaku. Nie w stągwi. Według tego opisu, tak? Bo słudzy, diakoni zaczerpnęli wodę, która stała się winem. Więc ile było tego wina? Tyle, ile mieli wiary. Ile mieli wiary, że oni zaczerpną z tej stągwi i wezmą kolejne. Więc Jezus wyraźnie zrobił ten cud bardzo po cichu. Uczniowie wiedzieli, że to się stało. Wiedziała matka Pana Jezusa, ale Tamci goście, czy właśnie czy słudzy wiedzieli, którzy zaczerpnęli wodę, wiedzieli. Ale osoby na weselu nie wiedziały. Tak? Nie wiedziały, co się stało. Myślą, że może jakiś cud od Boga. No i nie mylą się. Bóg Jezus, człowiek, dokonał tego cudu i pokazał nam znak, jak Jan nazywa. Znak, czyli jak działa łaska Boża. Łaska Boża będzie tak, że my byśmy chcieli, żeby Bóg nam dał piekarnię, a Bóg nam daje za każdym razem chleb. Tak? O to idzie. Więc mamy wszystko, ale w Bogu, i to jest nasze, w Bogu. I przez wiarę to przyjmujemy. Więc możemy czytać uważnie Pismo Święte i zwracać uwagę na takie rzeczy, bo jak mówił Benedykt szesnasty czy Józef Ratzinger, czytajmy Pismo tak, jak jest napisane. A jest napisane, zaczerpnęli wodę. No i tyle.